Kochani, to jest lekcja dla Was, którą każdy powinien dobrze zrozumieć. Nauczcie się na moich błędach, bo warto. Pierwsza duża porażka moja to była, jak otwierałem cukiernię. Lat temu już chyba z 6. Wyobraźcie sobie, że nagle jest pomysł, ludzie dookoła mówią, kurczę, to musi wyjść. Do mnie wtedy pamiętam, jak tata przyszedł i narysował mi, ile ten biznes będzie zarabiać. Jeździliśmy po cukierniach różnych i patrzyliśmy się, jak wszystkie się wokół rozwijają. No nie zapomnę tego, że pojechaliśmy pod jedną. Kurczę, kiedyś była mała, teraz jest duża. Pojechaliśmy pod drugą, też mała, dobudowali całą fabrykę z tyłu. To musi być dobry biznes. No i tak sobie narysowaliśmy, że powinniśmy zarobić 50 tysięcy czy 40 tysięcy miesięcznie. Tak, równo tyle było na minusie przez 8 albo 10 miesięcy i plus wyremontowane lokale i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Generalnie w ciągu roku straciłem milion złotych. Nie milion, 700 tysięcy, przepraszam. Dokładnie 700 tysięcy. Teraz trzeba dojść, uzupełnić ten milion. I to jest pierwsza rzecz, że otworzyłem zewnętrzny biznes, który no po prostu się nie udał. <laughs> I myślę, że takich osób, co otwierają biznesy i po prostu jest to totalna klapa, jest bardzo dużo. Także większość z Was ma albo znajomych, albo rodziców, albo kogoś. No biznes przestał istnieć z jakichś tam powodów. No ja po prostu nie miałem na tyle pieniędzy, żeby pozwolić temu biznesowi dłużej trwać, żeby dać mu w ogóle szansę, żeby on zaczął funkcjonować. No nieważne. Generalnie 700 tysięcy utopione w zewnętrznej firmie. Teraz tak. Na początku właśnie myślałem, jak tu zrobić, jak tu otworzyć jakąś firmę inną, żeby też na tym zarobić. Teraz, kochani, później otworzyłem Football Training Center i teraz w jaki sposób tam straciłem jakieś 150 tysięcy złotych. Kochani, w taki sposób, że cały marketing, jaki ja robiłem i posty sponsorowane, jakie wrzucałem, budowałem markę FTC, czyli Football Training Center, jeżeli ktoś z Was zna. I wszystkie pieniądze poszły w promowane posty. Teraz mówię o kwocie prawie 150 tysięcy złotych w ciągu paru lat. I teraz tak. Ja w międzyczasie zacząłem realizować inne pasje, takie jak podróże, sporty ekstremalne, wszedłem w świat deweloperki i Po prostu ten projekt przekazałem innym osobom i one teraz go rozwijają, one generalnie go współtworzą. Już to nie robię ja osobiście. I teraz tak. Nagle zmieniło mi się patrzenie i wszystkie pieniądze, czyli te 150 tysięcy, już nie mówię, jeszcze jak do tego dołożymy grafika, strony internetowe i tak dalej, że to wszystko było pompowane tam masa, masa, masa kasy, że to będzie znacznie więcej, bo mówię 150 tysięcy to jest sam Facebook. Jak dodamy do tego grafika i tak dalej, to to będzie grubo ponad 200 tysięcy. Jak to wszystko dodamy, ja dzisiaj wiem, że moje życie się cały czas zmienia, ja cały czas ewoluuję, ja cały czas idę w inne strony. Ja wiem, że jak jakimś magicznym cudem ten biznes też przestanie istnieć za ileś lat, to ja te pieniądze po prostu stracę. Tak, puf, jakbym je spuścił w klozecie. I teraz tutaj jest dla was rada, kochani, bezcenna. Nauczyłem się, że jedyną pewną rzeczą i najpewniejszym biznesem świata jestem ja. Ja dzięki sobie będę zarabiał zawsze. Niezależnie czy mi się zmieni widzimisię, ja zawsze będę lawirował w różne miejsca. I teraz tak. Dzisiaj zarabiam 30 tysięcy pasywnie dzięki mojej marce osobistej. 50 tysięcy średnio miesięcznie, jeżeli chodzi o taki średnioroczny dochód z 2019 roku. I w siebie zainwestowałem, no nie wiem, 30 tysięcy w skali tych wszystkich lat, jeżeli chodzi o marketing, o promowane posty. I teraz, gdybym ja w siebie zainwestował te 150 tysięcy złotych, które zainwestowałem na przykład Football Training Center, ja dzisiaj, kochani, miałbym 5-10 razy więcej obserwujących, a w związku z tym miałbym co najmniej z 3 do 5 razy więcej dochodu, zarówno pasywnego, jak i tego, gdzie coś tam czasami muszę porobić. I teraz tak, dla was lekcja. Niezależnie czy macie firmy zewnętrzne, zawsze pompujcie siebie i inwestujcie w siebie pieniądze w taki sposób, że wy prowadzicie firmę, na swoim kanale prywatnym promujcie tą swoją firmę, że wy w niej działacie, robicie, ale tam pompujcie pieniądze w siebie, bo nigdy nie wiecie, czy dana firma nie padnie, a jak padnie, to te wszystkie pieniądze idą, to jakbyście je spłukali w toalecie. I to jest, kochani, tip za milion baksów, nie? Żeby cały czas, nawet jak otworzysz firmę zewnętrzną, pompować pieniądze w siebie, jeżeli chodzi o marketing.
I już nie wspomnę w ogóle, że najpiękniejszym biznesem świata, najlepszym, którego nie znalazłem lepszego, jest to, żeby promować ogólnie siebie i zarabiać na swoich pasjach. Bo zobaczcie, jak ja zainwestuję w siebie, będę, nie wiem, promował posty na Facebooku, to moja marka cały czas rośnie. Rośnie ilość obserwujących, rośnie ilość ludzi, do których dociekam z reklamą, czyli każdy post, który wrzucam, każdy film, który wrzucam, dociera do większej ilości osób. Coraz więcej ludzi mnie zna i każda sekunda mojego życia, którą ja wkładam w budowanie mojej marki, każda złotówka, którą ja wrzucę w promowane posty, ona mi się prędzej czy później zwróci. Rozumiecie? Bo to ja nie, dopóki żyję, to będę zarabiał na sobie. I teraz najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że jak inwestujecie w siebie, czyli w swoją markę osobistą, to możecie zmieniać kierunki i nic się nie dzieje. Rozumiecie? To jest piękne, że cały marketing zostaje. To jest najpiękniejsza, najwspanialsza rzecz, którą docenicie, jak kiedyś otworzycie biznes i on tak mój zbankrutuje. To wtedy zrozumiecie, że Boże, gdybym ja miał te 700 tysięcy złotych, które zostało no po prostu biznes, pomysł z kosmosu, gdybym ja to w siebie zainwestował, no to ja jestem numerem 1 dzisiaj w Polsce. I to takim przed Grzesiakiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie byłoby konkurencji, bo dotarłbym do tylu ludzi z reklamą. Najlepsze filmy wtedy promuje się, jedzie się z tematem na maksa. Także, kochani, ten błąd, którym się dzisiaj z wami podzieliłem mój, że ja nie inwestowałem od samego początku w siebie, tylko inwestowałem w zewnętrzne firmy, jest bezcenną radą. Tutaj dla was taki właśnie tip. Bez względu na to, co będziecie robić w swoim życiu, zawsze promujcie siebie i dawajcie, no nie wiem, 90% kasy, który ma iść w marketing, na siebie, że wy działacie w waszej firmie. Czyli to można przyrównać do Elona Muska i SpaceXu. Każdy wie, że Elon Musk to SpaceX. I teraz tu jest ten klucz, żebyście wy, niezależnie jaką macie markę osobną, pompowali siebie i ludzie mają was kojarzyć z tą marką. Że ta marka równa się wy. A nie, że... Albo inaczej, że wy równa się ta marka. Bo Jak pomyślą o was, to mają pomyśleć o tym, co wy robicie i wiedzieć, że wy macie też strony internetowe z tym związane. A nie na odwrót, że jest taka firma, w której jest taki Dawid Piątkowski. Odkręcenie tego w drugą stronę. Wy jesteście najważniejsi. Dzięki temu zaoszczędzicie masę kasy i dopóki będziecie żyć, wasza marka osobista będzie kwitnąć. I teraz bez kitu. Ten tip ja wyceniam na 1 000 000 złotych. Tyle straciłem. Gdybym policzył te wszystkie źle wydane pieniądze, to jest spokojnie 1 000 000 złotych. Gdybym ja ten 1 000 000 złotych zainwestował w siebie, ja byłbym w zupełnie innym miejscu. Nie narzekam, nie narzekam, jest dobrze. <laughs> 170 tysięcy zarabiać na miesiąc ze wszystkich rzeczy jest dobrze, ale ja byłbym zupełnie gdzieś indziej. I dużo szybciej, i mniej stresów, i także tutaj weźcie sobie to na poważnie. Kochani, teraz z tego miejsca chciałbym Was bardzo zaprosić na darmowe szkolenie, darmowy webinar, który odbędzie się na zamkniętej grupie, także to nie będzie udostępnione ani na Facebooku, ani na YouTubie. Jest to zamknięta, potężna dawka informacji. Jeżeli jesteście ciekawi, bo zamierzam się tam grubo podzielić takimi tipami, które sprawiły, że zarabiam ile zarabiam, że przede wszystkim, żebyście nie tracili pieniędzy w taki sposób jak ja, który jest związany z niewiedzą. Rozumiecie? To jest taki jeden tip. Jeden. Jesteście w stanie 1000 razy szybciej się rozwinąć. I takich tipów, kochani, przygotowałem dla Was bardzo dużo. Zapraszam Was na szkolenie. Więcej informacji macie w opisie filmu. Zapisujcie się, nie zastanawiacie nawet sekundy. Polecę na pełnej. Będziecie mieć masę bezcennej, moim zdaniem, wiedzy. Jeżeli waszym celem jest osiągnięcie wolności finansowej, łączenie pasji z zarabianiem, ale przede wszystkim bezpieczny biznes w dzisiejszych czasach. A bezpiecznym biznesem jesteście wy i macie inwestować w siebie, w siebie, w siebie, w siebie, a nie w zewnętrzne twory. Tego mnie nauczyło życie, tego mnie nauczyło moje doświadczenie i wiem, że to jest strategia teraz mojego sukcesu, żeby właśnie robić to w taki sposób. Kochani, a reszta tipów obiecuję, że będzie na takim poziomie i lepszym. Przygotowałem dużo, dużo, dużo niesamowitych rzeczy. Także zapisujcie się i do zobaczenia na zamkniętym webinarze. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Hej!